Cześć i witam Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku na temat nowości oraz eventów w świecie gry Metin dwa. Yy, więc tak, dzisiaj mamy dziesiątego grudnia dwa tysiące dwunastego rok yy, i administrator Art opublikował informację o evencie świątecznym opowieści Bambi. Przepraszam. Yy, więc tak, tutaj jakieś yy, bzdury wypisują, yy, jakaś legenda, nie wiem co to jest. Teraz tak, event, event świąteczny rozpocznie się siedemnastego grudnia, czyli za tydzień w poniedziałek i potrwa do szóstego stycznia. Będzie trwał siedem, yy, siedem tygodni, trzy tygodnie. Więc tak, siedemnastego rozpocznie się event, dwudziestego czwartego przez dwadzieścia cztery godziny skrzynie heksagonalne, czyli ogony węża plus yy, potki oczywiście i takie bajery. O dwudziestej pomocnik zdarzeń. Tak samo o dwudziestej dwudziestego czwartego grudnia bonus expa, dwudziestego piątego grudnia pomocnik zdarzeń plus noc, czyli skrzynie, y, przepraszam, czekoladki, róże i też takie bajery. Ceny pójdą w dół, w dół na pewno, na szczęście, więc będzie dobrze. dwudziestego szóstego grudnia od osiemnastej przez sześć godzin event skrzyń Blasku Księżyca, czyli robimy dropka i lecimy dropić. Z nich głównie leci piąty bon, co jest bardzo cenny. Skrzynki są cenne, więc na pewno sobie zarobić trochę trzeba będzie. Sylwestra od dwudziestej pomocnik zdarzeń przez cztery godziny. Sylwestra od dwudziestej przez dwadzieścia cztery godziny bonus expo pięćdziesiąt. W Nowy rok od dwudziestej pomocnik zdarzeń. szóstego chyba Trzech Króli to jest event skrzyń Blasku Księżyca, czyli tak jak mówiłem. I szóstego o dwudziestej czwartej zakończenie eventu. Więc tak, yy, tutaj piszę, że event tam co powiedziałem rozpocznie się siedemnastego. I tak, pojawi się święty Mikołaj, choinka będzie w pierwszej wiosce każdego królestwa. Jeśli porozmawiamy, dostaniemy grzane wino i jakąś misję. Yy, wino można dostać raz na dwadzieścia cztery godziny. Yy, za jedno odebranie wina dostaniemy sześć sztuk takiego wina. Wino, co nam daje? Po dwudziestu czterech, po dwudziestu godzinach znika to wino. Raz dziennie po aktywacji, po aktywacji zadania ze skarpetami Mikołaj przydzieli wam towarzysza Bambi, niezdatny do handlu. Będzie on w I S-ie, będzie trwał dwie godziny, dostarcza następujące bonusy: piętnaście do ataku i pół K P Z. Zabijając potwory w moim przedziale levelowym, gdy będzie Bambi aktywny, mam szansę na skarpetki. Handel jest i magazyn są zamknięte, nie będzie mo-, nie będzie możliwości handlu oraz magazynowania. I mamy możliwość przekazania pięciu skarpetek dziennie świętemu Mikołajowi, Mikołajowi, który za nie wręczy nam nagrodę świąteczną skrzynię.
Skrzynia w sobie będzie miała zaczarowanie przedmiotów, dodanie bonu, zwój korekcji, zwój kamienia duszy, zwój bodzio, owoc życia, kamol, miksturę pośpiechu i tam małe ilości yang. Podczas trwania eventu będziemy mogli zdobyć certyfikat Renifera. Będzie z Metinów on dropił. Od czternastej do osiemnastej codziennie przez dwadzieścia jeden dni. Drop certyfikatów mega wierzchowców będzie wyłączony przez trwa podczas trwania eventu, czyli tak jak było na evencie Hallo, tak, na evencie Halloween. Więc tak, teraz coś taka informacyjna, organizacyjna sprawa. Dzisiaj mamy dziesiątego grudnia i się nie pojawił odcinek numer dziewięć, tak, dziewiąty odcinek Let's Playa, ponieważ y, mam ten materiał, jest on w YouTubie, ale jest na prywatnym, bo jak obejrzałem sobie go i zobaczyłem te artefakty, to stwierdziłem, że będzie mi wstyd go wrzucać tak źle, ale y, tam mm, nic o tym zło nie powiem, bo to była totalna porażka, nie opłaca się o tym wspominać. Y, więc tak, tutaj siedemnastego powinien się pojawić, siedemnastego, osiemnastego, siedemnastego, osiemnastego będzie kolejny odcinek dziewiąty. dwudziestego czwartego w tym tygodniu, tutaj dwudziesty czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i trzydziesty będzie, y, moja aktywność na YouTube będzie mm, zmniejszona. trzydziestego pierwszego grudnia w Sylwestra oczywiście mnie nie, nie będzie, nie będzie żadnego filmu, będę y, na, do, się przygotowywał do, na Sylwestra, pójdę do kumpli jakiejś. Y, tutaj w tym tygodniu nie ma co się spodziewać i dopiero siódmego bodajże będzie y, nowy odcinek dziesiąty. No czyli tak, mamy raz, dwa, trzy, dwa tygodnie bez odcinka. Uzbiera się materiał i będzie, żeby, żeby nie było tak jak teraz, że robię taki materiał na szybko, jak robiłem mm, z, z mega wierzchowcami, tak? To był odcinek taki na szybko, taki, mm, jak to, improwizacja, o. Dobra, więc dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zapraszam do następnych. Trzymajcie się gorąco. Życzę udanych świąt. Trochę wcześniej, ale już to życzę. Trzymajcie się. Na razie.